The key is to just relax. Don't worry about the numbers. Don't worry about what the other guys are thinking. You're here for a reason. Have fun. Five, six, eight.
Andrew to młody perkusista, który stara się osiągnąć doskonałość.
I want to be great.
Fletcher, wykładowca prestiżowego konserwatorium, jest bardzo wymagającym nauczycielem. Jego metody dydaktyczne są okrutne. Zmusza uczniów do nieludzkiego wysiłku, często poniża. Andrew jest gotowy na wszelkie poświęcenia, aby stać się muzykiem idealnym.
Were you rushing or were you dragging?
I, I don't know.
If you deliberately sabotage my band, I will gut you like a pig.
Oh my.
Kino Studyjne Centrum zainauguruje cykl pod tytułem Kino z aromatem. Będą to pokazy specjalne, filmy adresowane do wymagającej publiczności, kameralne, po których będzie można podzielić się swoimi refleksjami.
Wie soll das gehen? Er redet doch gar nicht mit dir.
Jako pierwszy z cyklu zostanie wyświetlony film A jeśli Bóg jest. Będzie to historia chłopaka, który przypadkiem poznaje na pozór normalną rodzinę. Jej członkowie zapraszają go do domu, domu, w którym szybko dojdzie do wielu zaskakujących zdarzeń. Poszukujący człowieczeństwa Tore będzie musiał zmierzyć się z porażką i jej konsekwencjami. Naturalistyczny, brutalny i obnażający najgorsze oblicze człowieka film o tym, jak niedaleko od siebie znajdują się drogi do Boga i do piekła.
Witajcie, drodzy miłośnicy białej broni, fani cięcia, kochankowie krojenia, pasjonaci ran kłutych.
Jest wiosna dwa tysiące trzynastego roku. Prokurator Teodor Szacki nie pracuje już w Warszawie. Pożegnał się z przeszłością i karierą, by przenieść się do Sandomierza. Tu zaczyna nowe wspaniałe życie, ale dość szybko spotyka go rozczarowanie.
Normalnie taka sprawa czekałaby na ciebie, ale nie jest normalnie.
W obcej i nieprzyjaznej rzeczywistości rozgoryczony Szacki prowadzi śledztwo w sprawie dziwacznego morderstwa, którego ofiarą jest sandomierska działaczka społeczna, kobieta szanowana i ceniona, o nieskazitelnej reputacji.
Mord rytualny to antysemicka legenda, nic więcej.
W trakcie dochodzenia Szacki napotyka na kolejne przeszkody i ścianę milczenia. Jednocześnie całej sprawie towarzyszy gorączka medialna. Nie bez znaczenia są tu bolesne relacje polsko-żydowskie oraz historia, która wydarzyła się przeszło sześćdziesiąt lat wcześniej.
Czy potrafisz zjaw i upiorów dostrzec
Wśród zagadek i kłamstw Teodor Szacki będzie próbował odnaleźć ziarno prawdy.
Pan jest patriotą?
Pan nie?
Będziesz musiał w końcu komuś zaufać.
Bo ja jestem Pan, Bóg twój, Bóg zazdrosny, karzący nieprawość ojców na synach.
Więcej o wydarzeniach kulturalnych w zakładce Imprezy.